Uwaga, polscy emeryci! Jeśli macie 65 lat lub więcej i pobieracie emeryturę ZUS, musicie obejrzeć ten film, bo od marca 2025 roku wszystko zmienia się w sposobie obliczania waszej emerytury. Mówimy tutaj o przeliczeniach, które mogą wnieść nawet 530 zł więcej bezpośrednio na wasze konto bankowe co miesiąc. To są pieniądze, które już zarobiliście i na które macie prawo, ale możliwe, że nie wiecie, że się zjawią. A co lepsze, część z Was otrzyma wyrównanie, co oznacza spłatę wsteczną od momentu, kiedy te nowe zasady powinny były zacząć obowiązywać. Wyobraźcie sobie, że otwieracie pismo ZUS i dowiedziacie się, że Wam się należy kilka tysięcy złotych. To dzieje się częściej, niż byście myśleli, ale tylko wtedy, gdy rozumiecie, co się dzieje za kulisami. Mam na imię wasze imeno, a przez ostatnie kilka lat pomagam ludziom takim jak wy nawigować po polskim systemie emerytalnym. Dzisiaj siadam z wami, jakbyśmy pili kawę w waszej kuchni, aby wyjaśnić dokładnie, komu się należy taka podwyżka, o ile naprawdę mówimy, kiedy pieniądze trafią na konto i co najważniejsze, co musicie zrobić już teraz, aby na pewno nie przegapić tej szansy. Proszę więc, zostańcie ze mną przez cały ten film, bo na końcu dam wam listę kontrolną rzeczy, które musicie zweryfikować w ZUS przed marcem. To mogłoby dosłownie być różnicą między walką a możliwością wzięcia oddechu co miesiąc. Zacznę od wyjaśnienia, co dokładnie się tutaj dzieje, bo to nie jest tylko kolejne ogłoszenie rządowe, które znika w powietrzu. Polski rząd poprzez ZUS przelicza sposób ustalania emerytury dla wszystkich osób, które zaczęły pobierać świadczenia po 1999 roku. To dotyczy systemu emerytur powszechnych, tak jak większość z Was, która otrzymała pensję. Przeliczenie następuje ze względu na coś, co nazywamy współczynnikiem waloryzacji, czyli fantazyjnym sposobem powiedzenia, że wasze początkowe składki są korygowane każdego roku w celu uwzględnienia inflacji i wzrostu płac. Przez lata było to robione w określony sposób, ale rząd zdał sobie sprawę, że istniały osoby, które przepadły przez sito, które powinny były otrzymać wyższe emerytury na podstawie tego, jak system faktycznie działa. Od marca 2025 roku ZUS naprawia ten błąd. Pozwólcie, że dam wam konkretny przykład, bo teoria to jedna sprawa, ale praktyczne liczby to to, co naprawdę liczy się dla waszych rachunków. Jeśli przechodziliście na emeryturę, powiedzmy w 2015 roku i przez cały czas pobieraliście emeryturę wynoszącą na przykład 2200 zł, ten nowy system może oznaczać, że wasza emerytura wzrośnie do 2550 zł. To różnica 350 zł co miesiąc. Przez cały rok to prawie 4200 zł dodatkowego dochodu. Ale czekajcie, bo jeszcze bardziej interesujące jest wyrównanie. Wyrównanie oznacza, że ZUS cofnie się do marca 2025 roku i powie: Pani Maryno, od marca powinna pani pobierać więcej. Tutaj macie wyrównanie za wszystkie poprzednie miesiące. Mówię tutaj potencjalnie o kilku tysiącach złotych, które mogą pojawić się na waszym koncie w postaci jednorazowej płatności. Ale nie wszyscy dostaną tę samą podwyżkę. To ważne, aby zrozumieć. System ZUS ma specjalną grupę ludzi, którzy widzą największe zwiększenia.
Generalnie rzecz biorąc, osoby, które przeszły na emeryturę wcześniej, między 2000 a 2015 rokiem, będą widzieć większe podwyżki niż osoby, które przeszły niedawno. Dlaczego? Ponieważ wasze początkowe obliczenie miało największy błąd w stosowaniu współczynników waloryzacji. Im wcześniej przeszliście, tym bardziej nowy system może was korzystać. Osoby, które przeszły na emeryturę po 2015 roku, prawdopodobnie zobaczą mniejsze podwyżki, ale wciąż są to liczby warte uwagi, często między 50 a 200 zł miesięcznie. Teraz rozmawiajmy o tym, kiedy to się stanie. Oficjalnie ZUS ogłosił, że wszystkie przeliczenia są w marcu 2025 roku. To oznacza, że w marcu pobierzecie wyższą emeryturę na swoim koncie bankowym. Ale wyrównanie to zabawne, ponieważ czasami pojawia się w tym samym czasie, czasami przychodzi miesiąc lub dwa później. Jeśli czekam wyrównania, nie panikujcie, jeśli nie pojawi się dokładnie w marcu. ZUS ma czasami opóźnienie administracyjne, ale pieniądze przyjdą. Zawsze przychodzą, ale musicie być tego świadomi i nie zniechęcać się, jeśli to nie będzie natychmiast. Tutaj jest bardzo ważna część, którą wiele osób przegapia i to jest powód, dla którego powinienem tego wspomnieć teraz. Musicie mieć aktualne dane osobowe w ZUS. To znaczy, że wasza obecna korespondencja musi być dostarczana na adres, na którym faktycznie mieszkacie. Jeśli ZUS nie może wysłać do was dokumentów dotyczących przeliczenia, możliwe, że w ogóle nie dowiecie się o wyrównaniu. To brzmi szaleńcze, ale dzieje się to. Osoby przeprowadzają się, zmieniają adresy i nigdy nie informują ZUS. Odsyłacie pismo zwrotne i wtedy trafia do archiwum. Gdy przychodzi wyrównanie, ZUS nie wie, gdzie was szukać. Więc pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, zanim to wszystko się stanie, to dzwonić do ZUS lub odwiedzić lokalny oddział i upewnić się, że macie właściwy adres. Zadajcie sobie kilka minut, aby to zrobić. To może zaoszczędzić wam tysiące złotych. Podam wam drugą rzecz, którą musicie wiedzieć o wyrównaniach i podatku. Gdy ZUS wysyła wyrównanie, jest to oficjalnie uważane za dochód w roku, w którym je otrzymacie. To oznacza, że może to wpłynąć na waszą deklarację podatkową. Jeśli zwykle otrzymujecie zwrot podatku, wyrównanie może go zmniejszyć. Jeśli nie składacie deklaracji, bo wasza emerytura jest zbyt niska, wyrównanie może zmienić to. Mogą wam się należeć podatki. To nie ma na celu straszenie was, ale przygotowanie. Poradziłem sobie z tym przez lata i ludzie zawsze pytają mnie, dlaczego nikt mi tego nie powiedział wcześniej? Dlatego wam to mówię teraz. Gdy przychodzi wyrównanie, zawsze wypadłoby sprawdzić u swojego księgowego lub pracownika podatku, jak to wpłynie na waszą sytuację. To może oznaczać, że zamiast czystego wyrównania zobaczcie trochę mniej, ale zawsze lepiej wiedzieć teraz niż być zaskoczonym później. Trzecia rzecz to niuanse dotyczące składki zdrowotnej. Większość z Was nie płaci składki zdrowotnej od emerytury, ale jeśli jesteście w specjalnej sytuacji, gdzie pracujecie lub macie dodatkowe dochody, to może się zmienić. Wyrównanie czasami oblicza się w taki sposób, że mogą być pytane o dodatkowe sprawy, ale nie martwijcie się zbyt wiele tutaj. To dotyczy bardzo specjalnych przypadków. Po prostu wiedzcie, że jeśli macie wiele źródeł dochodu, możliwe, że będziecie chcieć poruszyć ten temat z ZUS bezpośrednio. Teraz rozmawiajmy o tym, co robić, jeśli myślicie, że ZUS popełnił błąd. To się zdarza.
Zdarza się bardziej, niż ludzie zdają sobie sprawę. Jeśli otrzymacie przeliczenie i będzie to wyglądać dziwnie, albo jeśli myślicie, że podwyżka jest zbyt mała dla waszej sytuacji, macie prawo do odwołania. Możecie udać się do ZUS i poprosić o przegląd. Niekoniecznie wyruguje to decyzję, ale zostanie przeanalizowana i mogą coś przeoczyli. Zawsze warte spróbowania. Pozwólcie, że wrócę do liczb na moment, ponieważ to naprawdę ważne. Mówimy tutaj nie tylko o 530 zł, które wspominałem na początku. To jest maksimum dla niektórych ludzi, ale średnia podwyżka będzie około 200 do 300 zł miesięcznie dla większości osób, które otrzymają największe korzyści. Dla innych będzie to poniżej 100 zł. Ale nawet 50 zł co miesiąc sumuje się do 600 zł rocznie. To rzeczy, którymi się opłaca się zająć. To potencjalnie nowe lekarstwo, które wcześniej sobie nie mogliście pozwolić. To paliwo w waszym samochodzie na jeden dodatkowy miesiąc. To jest zmiana rzeczywista. Jeśli pobieracie dodatek pielęgnacyjny lub innych świadczeń dodatkowych, te przeliczenia mogą również wpłynąć na te kwoty, ale zazwyczaj tak nie jest. Sprawdźcie jednak w ZUS w waszym przypadku, ponieważ każda sytuacja jest nieco inna. Zasadniczo mówimy głównie o podstawowej emeryturze tutaj. Tutaj jest również rzecz dotycząca 14. emerytury. Wiele osób mnie pyta o to. 14. emerytura to dodatkowa płatność roczna, którą wszyscy emeryci otrzymują w maju. Przesłanie tutaj jest takie, że jeśli wasza podstawowa emerytura wzrośnie, wasza 14. emerytura może również wzrosnąć proporcjonalnie. Więc jeśli podstawowa emerytura wzrośnie o 300 zł, 14. emerytura może wzrosnąć o około 300 zł również. To oznacza, że w maju możliwe, że zobaczcie wyższą 14. emeryturę. To kolejny bonus, o którym wiele osób nie wie. Pozwólcie, że teraz dam wam praktyczną listę kontrolną rzeczy, które musicie zrobić dzisiaj. Po pierwsze, sprawdzić adres w ZUS. Po drugie, wyciągnąć ostatnie pismo z ZUS i przejrzeć dane osobowe, upewnić się, że wszystko jest poprawne. Numer PESEL, nazwisko, wszystko. Po trzecie, jeśli macie wszelkie pytania, zadzwońcie do ZUS. Nie bójcie się pytać. Ich zadaniem jest udzielanie odpowiedzi. Po czwarte, gdy przychodzi marzec, przejrzyjcie swoje wyciągi bankowe, aby upewnić się, że zmiany się pojawiły. Jeśli nie widzicie zmian przez cały miesiąc, zadzwońcie. Po piąte, przygotujcie się na wyrównanie. Wiedzcie, że może ono przyjść i przygotujcie się emocjonalnie i finansowo na to, jak może to wpłynąć na waszą sytuację podatkową. Chcę również wspomnieć o niuansach dotyczących osób, które mogą mieć niższe przeliczenia lub żadnych zmian. Jeśli przeszliście na emeryturę bardzo niedawno, po 2020 roku, możliwe, że ta zmiana będzie dla was bardzo mała, bo wasz system obliczeniowy był już bardziej dokładny. To nie znaczy, że coś jest nie tak. To tylko oznacza, że te błędy były bardziej rozpowszechnione w starszych obliczeniach. Jeśli czujecie się pominięci, pamiętajcie, że zawsze możecie poprosić ZUS o wyjaśnienie, ale statystycznie rzecz biorąc, jeśli przeszliście niedawno, zmiana będzie mniejsza.
Ostatnia rzecz, o której chcę wspomnieć, to to, że ten proces jest automatyczny. Nie musicie nic robić, aby się kwalifikować. ZUS zrobi to sam. Nie ma formularzy do wypełniania, nie ma wniosków. Po prostu się stanie. Ale bycie świadomym tego, bycie przygotowanym, posiadanie aktualnych danych kontaktowych, to jest to, co się liczy. To zapewnia, że wszystko przebiega gładko i że nic nie zostaje pominięte. Możliwe, że ten film pozostawił was z pytaniami. To normalne. Każda sytuacja finansowa jest inna. Ale teraz wiecie, co się dzieje, kiedy to się będzie dziać i co musicie zrobić, aby przygotować się do tego. To wiedza, która może zmienić waszą sytuację finansową. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Naprawdę. Informowanie starszych osób o ich prawach jest moją pasją i waszej pewności, że nie przegapiliście nic. Sprawdźcie komentarze poniżej. Mogą tam być odpowiedzi na wasze pytania od innych ludzi w podobnych sytuacjach. I jeśli macie pytania specyficzne dla waszego przypadku, zawsze możecie odwiedzić lokalny oddział ZUS lub dzwonić do ich infolinii. Oni tam są dla was. Opiekujcie się sobą, a my upewnimy się, że wasze emerytury są bezpieczne.